Witam ponownie. Jak się domyślacie, no niestety prawdopodobnie chyba się z nią zmierzymy. Nie wiem, czy mi to wystarczy, to co ja mam. Ale oby tak. I wcale, ale to wcale mi się nie chce tam do niej iść. Mógłbym wcale tam nie iść. Mógłbym wcale nie schodzić tym samym kanałem, co ona, czy tam, co ona, nie wiem, jakiś tunel wydrążyła. Jakiś krecior. Krecior babior. Świntów. Nie wiem, po prostu ja nie pytam. Ja nawet nie chcę wiedzieć. Co ona tam chowa? Co się tam skrywa? Nie podoba mi się iść tędy. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. Drabina. La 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 la. La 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 la. Ja. Gdzie my kurwa jesteśmy? Tutaj. <laughs> Czyli możemy jeszcze stąd uciec. Ja, to serio jest druga część domiszcza? Ja pierdolę. Podejrzane. Zioło, zioło. Chemikalia, żebyśmy mogli sobie zrobić apteczki. Tak.
Jak to nie? A to jest środek rozdzielający. A no to sobie przydał mi się. Tutaj wytrych potrzebuję. A to jak mamy blisko tego kampera. Co gówno, ja tego nawet nie zamykałem. Tak to ja się nie bawię. Co to tam się drze ciągle? Tak. Co to? Silne chemikalia, dobra. Zajebiście. Zaraz zrobimy rytuał dotykania stanika tej. Klucz wrony, nie wiem, czy mi się przyda. Nie wiem, czy mi się przyda jeszcze korbka. To nam trochę miejsca zabiera. Dobra, może tam znajdziemy jakiś safe room, to odzyskamy wtedy tam. A wpierw... Nie wiem w sumie, czy nie zrobić sobie więcej paliwa do tego? Czy wziąć sobie apteczkę? Nie no, może zrobimy sobie apteczkę. Właśnie, bo silne chemikalia nie są do małych tych. Zdjęcie skarbu w kiblu. Wii. <laughs> Kiblowy skarb. Dobra, jak coś to sobie stworzymy paliwo. Coś mi się... Co to kurwa? Czy zapieprznięta Marguerite? Ty dziwko. Fuck. A, niestety tu było zapisywanie. Pokonaj Marguerite, zabierz jej lampę. Czyli będzie walka. Fuck. Czemu tak w chuja widać? Specjalnie mi tak robicie.
Przejście zagradza brama, no co ty kurwa nie powiesz. Jezu, jaki to jest syf. Ja pierdolę. Zejdę na zawał. Jezu, jak to jest paskudnie. Co ja zabrałem? Psychostymulanty. A, ja to mogę zjeść. Dobra. Nie wiem, czemu się czuję pewniej ze psychostymulantami. Fuck, tu są silne Zjem sobie. A nie mogę. O. O, i teraz mogę to wziąć. I mogę wytworzyć sobie silne chemikalia. Znaczy, silny odbyt. Fajnie. O. Po prostu sobie otworzyłem przejście tu. Jezu, trzeba iść na górę. Nie ma rady. Kurwa mać! Jebana dziwka! Weź spierdalaj, ty pojebana suko! Ty dziwko! <laughs> Nie. O Boże, ile ja mam amunicji w strzelbie! Rozjebiecie z samą strzelbą, dziwko.
Gotcha!
Nie! Co jest? Pojebana suczyna.
Sorry, ja chcę... Ała! Co się stało?
I'm not gonna miss you at all.
Jaki ty masz głos zmutowany? Pojebana suka.
Settle down. Settle down.
Gdzie ona jest? Czemu ja tu spadam ciągle gdzieś?
Don't be like that, Ethan. Show yourself.
To ty się pokaż, a nie ja. Kurwa. O, jesteś. A, to pewnie raczej muszę palić. Płoni. Boże, co z tobą jest nie tak? A! Uhu. Ale cię palił. Skurwysynu. Ahaha. Ła! No co jest? Gdzie? Wracaj. Wracaj tu. Nie. A se jaja robi. Słyszycie, kochana. Czy ona się kąpie? Co ty dziwko robisz? Zażywasz kąpiel na dole? Cześć! Strzelaj w nią. Fuck. Dobra, weszła gdzieś przez okno. Słyszałem cię, pizdo. Co ty kurwa robisz? Pojebana sucz. Uhu. Co ty jaja składasz? Kurwa, nie. Chcę ubić. Fajnie, że mi się udało otworzyć.
Oh, Ethan's gonna be heartbroken.
Spierda.
Ty kurwy. Kurwy.
Bless your heart. You know I'm gonna find you in the end.
Wiem, że mnie znajdziesz, bo ja ciebie też znajdę.
Now, you're not afraid of a girl, are you?
Ty nie jesteś girl, ty jesteś pojebana woman. Nie będziecie mi się rodzić. Skurwysyny. A ty płoń, dziwko. Co to za uniki? Ulecz się i tam. <gasps> A! Strzelaj w nią. Na ziemię, skurwysynu. Macicę ją. Znowu będzie oknem spierdalała. Co za dziwka. Nie mam już ognia, to jest najgorsze. O kurwa nie. Weźcie się odpierdolcie ode mnie. No nie. Przez nich zginę, kurwa. Nie mam broni jądrowej na nich. Ja pierdolę. Spierdalaj. Ja pierdolę, jakie oni są wkurwiające te robale. Stawcie mnie. Nie. Stawcie mnie, kurwa, w pierdolonym spokoju. Jebane skurwysyny. A ty, dziwko, chodź tu. Co się tam drzesz? Nie masturbuj się. Co ty robisz? Jebana dziwko. Macicę cię. Ułaskawię cię boskim kurwa orgazmem. Ja pierdolę.
<gasps> Mogłem zrobić apteczkę. O, mogę zrobić to. Zapraszam tutaj. A was żegnam. Cześć! Kurwy. Cześć. Cześć, maleńka. Zdychaj wreszcie. Weź, że zdechnij. Ile razy możesz to cipsko dostawać? Gdzie? O Jezu. Z pawami to jest najtrudniej. Ale ludzie... Gdzieś sobie wywaliła. Co ty robisz? Weź, że zdechnij. A! W cipę. Albo w tą mordę. Weź to dupsko wreszcie. No ja spać musiałem oczywiście. Ty zdechłaś?
Just fucking stay dead, okay?
Ja pierdolę. Pokonałem wielmożną, wielebną sukę. Ulecz się i tam. Ja pierdolę. I tyle amunicji miałem i teraz co? Nic nie mam. Teraz cię okradnę. Ze wszystkiego dobytku całego. Co to? Zdjęcie skarbu, paliwo stałe.
O, teraz to paliwa to ja masz za dużo chyba. O, dzień dobry. Warto przeszukać ten twój wypizdryk. <clears throat> Wypizdryk. Żeby sobie pozdobywać jakiś przedmiot. Na twoją niekorzyść. O! Niech mnie już nic nie straszy, proszę. Przez nią prawie na zawał zszedłem. Ło. To było podejrzane. Lili, lili, aj. Lulajże, Jezuniu. Okej, amunicja pistoletowa. Dzień dobry. Klucz wrony teraz i korbka mogą się przydać. Jak pójdziemy po to. Albo w sumie jest kolejne zdjęcie skarbu. Tutaj jest jakiś kominek w domu. Kryłem tu coś fajnego. Try to find it if you can. A tu? A. Jakiś kibel. To pewnie w domiszczu najgorszym. A możemy sprawdzić zawartość kibla. Tylko czy w starym domu był kibel? Nie wiem. W tym na pewno był. Ale czy uszczęśliwia mnie fakt tego, że tu był kibel? Pralnia. Chyba pralnia nie.
No może chociaż tutaj nie? To z drugiej może kominek znajdziemy. Kominek może być kurwa wszędzie. A najprawdopodobniej jest w salonie. Żeby tam starego nie było. A stary niby nie żyje, ale wiadomo jak to z nimi. Raz nie żyją, a później żyją. Gdzie by tu mógł być kominek? A, to ja krzesło tak, Boże. Już myślałem, że stary odżył. Ja nie mam pojęcia. W pralni? W pralni kibel może? Chociaż nie. Wytrych. Wytrych do tamtego domiszcza nam się przyda. Więc nie chcę tam wracać, ale trzeba. Dobra, to już w sumie z lampy użyjemy w kolejnym odcinku, ale Boże, jaki zawał. Jezu, czemu to jest ciągle... Ja nie wiem. Tutaj było co, nie? No. Ale nie powiem, że nie dycha. Gam, bo dygam. Ale chyba ten. Wiedzą, że ktoś by mógł tutaj umrzeć na zawał. Nie będą takimi taranami. Pociski zapalające. Ła. Fajnie. No jest, ale ta babisza, ta jebana babisza mnie wkurzyła. Nie dość, że była wkurwiająca, nie zdychała ciągle, to jeszcze wystraszyła mnie troszkę tak bardzo, za bardzo. Nie podoba mi się to. I W sumie to nie jest taki głupi pomysł. Weźmiemy sobie granatnik. To takiej małej zabawy z naszymi kochanymi gośćmi, którzy tam mogą być. Bo wcale nie ufam im. A jak mamy klucz wrony, to w sumie nam się nie przyda nigdzie. A tutaj był gdzieś klucz skorpiona? Jeszcze? Chyba nie. Nie, tam pozostał tylko klucz węża. A tutaj? Ta lampa. Pokój dziecięcy. I skażone pomieszczenie. No to jest... Będzie ciekawie, jednym słowem. Żadnych starożytnych monet nowych, żeby sobie kupić stabilizator. Ajajaj, no nie wiem, no tu babiszcza, mam nadzieję, że już nigdy nie wróci, że stary też już nie wróci, ale no... Ja wiem, o, co to? O. <laughs> No ale wiem, jak to będzie, że oni pewnie wrócą prędzej czy później. I to pewnie w takim momencie, w którym się najbardziej nie będę spodziewał i się tak zesram, że... Oj, proszę, oby nie, oby nie. No i co ja wam więcej powiem. W następnym odcinku wracamy niestety do ołtarza i do pokoju dziecięcego. Boże, jak mnie coś tam... Na pewno mnie tam coś wystraszy. A więc wyczekujcie i żegnam Państwa serdecznie. Szanowni Państwo, kochani moi. Żegnam Was. Meksykano!